Pan Jezus nie obniża poprzeczki. Wczoraj w Ewangelii mówił, że nasza sprawiedliwość ma być większa od sprawiedliwości faryzeuszów i uczonych w piśmie. A dzisiaj mówi: bądźcie doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec Niebieski. Czy to nie jest przesada, żeby być doskonałym jak Bóg? Czy to jest w ogóle wykonalne, żeby być doskonałym jak Bóg? Te słowa Pan Jezus wypowiada podczas słynnego kazania na górze. Ono jest zapisane w piątym rozdziale Ewangelii Świętego Mateusza. I ten rozdział zaczyna się tak: Gdy Jezus, Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, gdy usiadł, zbliżyli się do Niego Jego uczniowie, wtedy odezwał się i zaczął ich nauczać. To nie jest przesada, my możemy żyć tymi słowami, my możemy być doskonali, jak doskonały jest Bóg, jeżeli najpierw się do Niego zbliżymy. Pan Bóg chętnie się dzieli swoją świętością. W teologii duchowości to się nazywa przebóstwienie. Czyli uczestnictwo w boskiej naturze. Możemy być jak Bóg, przez to, że jesteśmy bardzo blisko Niego. I wszystkie wymagania moralne Ewangelii, to nie jest taki nakaz do tego, żebyśmy się najpierw bardzo starali, najpierw wytężali nasze duchowe muskuły, ale przede wszystkim zbliżali do Boga, zbliżali do Niego, usiedli u Jego stóp. Dopiero wtedy. Będziemy zdolni do tego, żeby żyć Ewangelią.